Dzień dobry i dobry wieczór. Posłuchajcie Dobranocki. Wśród opowieści o gorączce złota w Kalifornii jest taka o dwóch braciach, którzy wyprzedali wszystko, co mieli i ruszyli na poszukiwanie złota. Odkryli żyłę lśniącej rudy, uzyskali prawo do działki i podjęli starania, by wydobyć kosztowny kruszec. Z początku wszystko było dobrze, aż nagle stało się coś dziwnego. Żyła złota zniknęła. W pogoni za tęczą dotarli do jej kresu, lecz garnca złota tam nie było. Próbowali jeszcze dalej kopać, ale na próżno. W końcu zniechęceni zrezygnowali. Odsprzedali sprzęt i prawo do działki za paręset dolarów i wsiedli w pociąg powrotny. Tymczasem nabywca ich ziemi wynajął inżyniera, żeby zbadał warstwy skał na terenie kopalni. Ekspert poradził mu, by kopał dalej w miejscu, gdzie bracia przerwali poszukiwania. I metr głębiej nowy właściciel znalazł złoto. Trochę więcej wytrwałości i bracia staliby się milionerami. Ten skarb jest bliżej ciebie niż myślisz. Pamiętaj, wytrwałość i cierpliwość, a skarb będzie bliżej niż myślisz.